Zerwanie łańcuchów dostaw zaplanowane w fałszywym kanadyjskim planie pandemii wydaje się być tuż za rogiem. Nie chodzi tu o spektakularne niedobory towarów w Wielkiej Brytanii, gdzie niedawno obywatele przekonali się, jak wyglądał PRL, ale przede wszystkim o kryzys energetyczny w Chinach, który prawdopodobnie odetnie wkrótce liczne fabryki od surowców. Konsekwencje takiego stanu rzeczy mogą być jednak katastrofalne. Kilometrowe kolejki aut do stacji benzynowych, reglamentacja paliwa, niedobory towarów w sklepach. To, co było codziennością szarych czasów Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej, staje się nową normalnością w Wielkiej Brytanii, a być może wkrótce na całym świecie. Brytyjczycy twierdzą, że ich problemy w zaopatrzeniu są chwilowe i wynikają z niedoborów kierowców ciężarówek, głównie imigrantów zarobkowych, którzy opuścili UK na skutek Brexitu. Tamtejsze władze twierdzą, że wystąpiły tylko przejściowe trudności w zaopatrzeniu sklepów i stacji benzynowych, a brakujących kierowców zastąpią po prostu żołnierze. Jednak problemy w Wielkiej Brytanii mogą okazać się igraszką w związku z tym, co dzieje się właśnie w Chinach. Okazało się bowiem, że nagle brakuje tam elektryczności. Zdaniem chińskich władz perturbacje są przez niedobór węgla i lawinowy wzrost jego cen. Oznacza to z kolei problemy dla zakładów zaopatrujących zachodnie firmy takie jak Tesla czy Apple. Przerwy w dostawach energii występują już od kilku dni, głównie w północno-wschodnich Chinach. Brak energii zakłóca pracę fabryk i wpływa na codzienne życie mieszkańców tego kraju. Początkowo tak zwany 20. poziom zasilania, znany też z komunistycznej Polski z lat 80., dotyczył tylko przemysłu, ale informacje z mediów społecznościowych wskazują na to, że rozpoczęto też odłączanie odbiorców prywatnych. Władze Chin przyznały, że przyczyną przestojów w dostawach prądu w Chinach jest również brak zapasów węgla, jego dostępność i wzrost cen tego surowca, który niedawno zdrożał aż dwukrotnie. Aby złagodzić narastający w Chinach kryzys energetyczny, tamtejsze władze rozważają podniesienie cen energii elektrycznej dla fabryk. Październikowe dostawy będą już na pewno zaburzone, a kolejne towary i półprodukty przybywające z fabryki świata będą z pewnością dużo droższe niż teraz. Oczekuje się, że ceny wzrosną w Chinach w nadchodzących tygodniach aż o 30 do 40%. A ponieważ państwo środka stoi w obliczu najgorszego kryzysu energetycznego w ostatnim czasie, wielu obawia się kaskadowego wpływu na globalne łańcuchy dostaw.
Według nowego prawa fabryki w Chinach nie mogą działać dłużej niż 3 dni w tygodniu, podczas gdy niektóre są otwarte tylko przez pół dnia. Wszystko wskazuje na to, że zaczyna się niebezpieczna gra, a łańcuchy dostaw rzeczywiście mogą zostać wkrótce zerwane. Dokładnie tak, jak przewidywał słynny kanadyjski plan pandemii. Przedsmak tego, co nas czeka, możemy zaobserwować w przekazach z Australii, gdzie brutalność policji bije już wszelkie rekordy. Ceny surowców wystrzeliły w kosmos i nic nie wskazuje możliwej stabilizacji. A w Europie kryzys podkręca jeszcze bardziej szalona ideologia klimatyczna zwana Zielonym Ładem. Nie można niestety wykluczyć, że prawdziwy kryzys dopiero nadciąga i być może przy nim COVID będzie tylko niezbyt miłym wspomnieniem.